Ucz innych, gdzie szukać bogactw życia, a wtedy nie zechcą przyjąć żadnej jałmużny, bo nauczyłeś ich, gdzie znajduje się źródło, jak korzystać z własnej podświadomości.
Wiara podnosi również zdolność rozumienia właściwości duchowych, jakie drzemią w naszej podświadomości. Gdy Jezus dokonywał niektórych swoich czynów, miał przy sobie Piotra, Jakuba i Jana. Piotr reprezentuje wiarę, Jakub mądry osąd, a Jan miłość. Gdy te trzy atrybuty umysłu są aktywne, przebudzone, jesteś zdolny dokonywać tak zwanych cudów, czyli czynów, które uznane zostały za niemożliwe, gdyż wiara, mądry osąd oraz miłość zostały w tobie uśpione lub świadomie ich się wyrzekasz. Zrozumienie prawa, dzięki któremu kształtujemy jakość swojego życia, dostatek lub brak, nie jest możliwe bez sprawiedliwego osądu. Kiedy go brak, pojawia się ignorancja, głucha i ślepa na miłość, wiarę czy zaufanie. Naszym niezbywalnym prawem jest rozpoznać i zrozumieć reguły mentalne, jak i wykorzystać te reguły na pożytek nas samych oraz naszego otoczenia. Niektórzy metafizycy, ontolodzy, teoretycy bytu zakładają, że trzeba przyjąć trudne doświadczenia, aby nauczyć się doceniania jasnych stron życia. Uważają, że bieda jest błogosławieństwem, ponieważ uczy doceniania obfitości, gdy już ją osiągną. Dodają, że taka jest wola Boga. Chude lata są drogą do lat tłustych. To, że są ludzie, do których żadne zrozumienie nie dociera, jak przez trudne doświadczenia, nie oznacza, że taka zasada obowiązuje wszystkich ludzi. Takie myślenie o Bogu to przypisywanie Bogu cech ludzi, którzy arbitralnie dają i odbierają, zawsze ustanawiając warunki, będąc przy tym zmiennymi w swoich decyzjach pod wpływem niekontrolowanych emocji. Bóg jest niezmienny w swojej bezwarunkowej miłości. Bóg rozdaje obficie, nikomu nie wypominając. Wypominki to czysto ludzka przypadłość. Ja tyle dla ciebie zrobiłem, starałem się, a ty mi tak odwdzi- a ty mi się tak odwdzięczasz? Jeśli dostrzegasz w swoim życiu trudne chwile, braki, niedostatki, oznacza przypisywanie Boskiemu umysłowi braków. Nie uznajesz miłości Boga, bo widzisz w nim człowieka i w tym człowieku dopatrujesz się przyczyn rzeczy i okoliczności świata fizycznego. To błędna perspektywa, którą musisz porzucić, jeśli chcesz doświadczać obfitości i radości oraz miłości czerpanej wprost z boskiego źródła. Zastanawiamy się, jak to jest możliwe rozmnożyć pięć chlebów i dwie ryby oraz nakarmić dosyta pięć tysięcy ludzi. Jezus dokonał tego nie dlatego, że był jakimś czarodziejem czy iluzjonistą, ale dlatego, że bardzo dobrze rozumiał i stosował prawo mentalne. Energia duch nie zna żadnych ograniczeń, jest źródłem wszystkiego, czego doświadczamy.
Rozmnożenie chleba i ryb nie było cudem. Cudem nazywamy wszystkie manifestacje, których źródła nie rozumiemy, bo nie rozumiemy prawa mentalnego. Rozumienie i umiejętność świadomego rozwijania w sobie siły mentalnej pozwala każdemu bez wyjątku dokonywać cudów w swoim życiu. Jezus wszedł w ciszę swojego serca, pomodlił się, to jest wyraził prośbę z dziękczynieniem i wymówił nad chlebem i rybami błogosławieństwo. Jeśli chcemy podwyższać własną energię, to jest wzmocnić moc kreacji własnego dobrostanu, musimy uświadomić sobie, że jedynym źródłem naszego życia jest duch, Bóg, czyli energia o najwyższej częstotliwości. Mus- musimy zaufać tej prawdzie, aby móc doświadczać życia w jego pełni. Cisza twojego serca otwiera na doświadczenie zrozumienia tej prawdy. Kiedy mówi się o światowym kryzysie finansowym, braku cyrkulacji, przepływu pieniądza lub stagnacji, łatwo ulegamy strachowi, przyjmujemy te przekonania jako własne, dotyczące również naszej osobistej sytuacji. Wtedy w istocie nasze sprawy zaprzestają iść tak, jakbyśmy tego chcieli. Odpływy, wydatki zaczynają przeważać nad przypływami, dochodami. Sprawia to tylko i wyłącznie uleganie powszechnym opiniom, jakoby sytuacja wokół nas musiała koniecznie wpływać na naszą osobistą. Sytuacja wokół nas nie determinuje z automatu twojej, chyba że tak postanowisz. Jeśli będziesz wierny swojemu zaufaniu w swój dobrobyt, będziesz prosperował. Powinniśmy błogosławić wszystko, co teraz mamy, bo zawsze mamy możliwość pomnażać to, co mamy, wypowiadając słowa, afirmacje. W słowach jest życie. Czy kiedykolwiek medytowałeś nad tym, że słowo to wibracje ducha, życia, kreacji? Jeśli pielęgnujesz negatywne, niekorzystne myśli, zestaw słów, mówiąc wprost, narzekasz, twój dobrobyt opuszcza cię. Czy chciałbyś być z kimś, kto wiecznie ciebie krytykuje, narzeka na ciebie?
Słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocnie, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa.